Dobra, zobaczymy. Nie, C. Mamy tak, dwadzieścia osiem, dwadzieścia. Tak, dostajemy dodatkowe. Lecimy sobie siłę podwyższyć. I będzie ok. Chociaż najpierw bym się przespał.
I to jest prawda.
To jest też dobry pomysł. No i gites. Lecimy teraz, no tą siłę dwa sobie wpakować. Dwóch nam brakuje, prawda? Tak, dwóch. Mniejszy damage będziemy mieli, ale więcej będziemy mogli wytrzymać, tak?
Hej.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Chcę zwie...
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Świetnie. Teraz możesz...
Myślisz, że ja mam lepiej?
Poddaj mnie próbie.
Czy to Lee przysłał cię do mnie?
Nie sądzę, żeby coś się
Powiedział, że możesz mi pomóc.
Aj, no dobra, niech już będzie.
Nic mnie już nie dziwi.
Zanim pozwolimy ci do nas dołączyć, musisz zrobić dwie rzeczy.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Po pierwsze, musisz udowodnić, że nadajesz się do roboty najemnika.
Tak, mówili naprawdę tak powiedział.
W tym celu poddam cię próbie.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Po drugie, musisz zasłużyć na szacunek pozostałych chłopaków.
To było wiadomo od dawna.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
A co z tobą?
Naprawdę w to wierzysz?
Jeśli udowodnisz mi, że poradzisz sobie jak...
Nie zasłużył sobie na to.
Co sądzą o mnie najemnicy?
Mnie o nic się nie dziwi.
Pomyśl, Jarvis ciągle nie jest pewien, czy się nadasz. Nie chcę tutaj więcej idiotów pokroju Sylwia.
Jeżeli tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Prawdę mówiąc, ja też nie. Raul jest przeciw tobie.
Nic mnie już nie wiadomo już komu można ufać.
Facet chyba... O Sylwiu i Bulku nie muszę chyba nawet mówić.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Buster powiedział mi, że stchórzyłeś, gdy wyzwał cię na pojedynek.
To rzeczywiście sprawa.
To był kiepski pomysł.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Może reszta najemników... Większość z nich czeka, by...
Nic mnie już nie dziwi.
Musisz się jeszcze długo starać.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Dobra, to jest nieważne na razie.
O tylko nikt się niczego nie dowie.
Wrócimy sobie kiedyś do tego. Mamy to, to jest najważniejsze.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Bobo, Bodo.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Hmm.
Strażnicy zbyt długo nami pomiatają.
Nie może tak dalej być.
Król może sądzić.
Sam by na to nie
Bzdury! Po prostu bronimy. To jasne, że ciężar...
Dobra, no to jest nieważne. On nam mówi, że możemy sobie w farmie, znaczy w shopie odpocząć, a mnie to nie interesuje.
Już komu można ufać.
Tu jest fajna rozmowa, bo ona się trochę różni niż w Gothicu drugim, tak w tej podstawce. Bo on tutaj jest z wodnego kręgu gościu.
Jeśli masz problem z wilkami albo polnymi bestiami, porozmawiaj z którymś z młodszych najemników. Możesz do mnie przyjść, kiedy pojawią się tu paladyni.
Co?
Zawsze, kiedy przychodzi do mnie jakiś wieśniak, chodzi o rzeź na niewinnych zwierzętach.
Nie jestem wieśniakiem.
Tak? A zatem czego chcesz?
Chcę zostać najemnikiem.
Wyglądasz mi raczej na kogoś, kto urodził się do pracy w polu, chłopcze. Potrafisz trzymać broń? To może broń jednoręczna.
No cóż.
W takim razie dwuręczna.
Poradzę sobie z tym.
No cóż, przynajmniej nie jesteś zupełnie zielony. Dobrze, przyjmuję cię. Mogę cię nauczyć.
Podobno należysz do wodnego kręgu.
Który dureń nie umiał siedzieć cicho?
Lee mi powiedział.
Wygląda więc na to, że muszę się z tym pogodzić. Dobrze, czego ci potrzeba? Tylko uważaj, co teraz powiesz. Jeśli nie spodobają mi się twoje słowa, to pożałujesz.
O, teraz to mnie w sumie ten...
Chcę twojej broni.
Czyżby? Ta, jasne.
Chcę twojego...
Dość tego!
Wow. Chcę sobie to popróbować w sumie. Czemu by nie?
Jeśli masz... Do...
Chcę twojej...
Czyżby? Ta, jasne.
Prawdę.
Jak sobie, jeśli się dowiem, że nie trzymałeś gęb...
I co, dostaliśmy tą broń?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
No to jest jedyna opcja, którą możemy wziąć, to jest... Pomóż mi się dostać do najemników. No dosyć takie oczywiste, no ale...
Chwila!
Jednak liczyłem, że można coś jeszcze.
Do ty.
Możesz po...
A to dobre.
To wystarczy.
Skoro to już wszystko, jeśli się dowiem, że nie trzyma...
Pomóż mi.
Hmm, pomyślmy. Rozmawiałeś z...
Ta, to próba.
Rozumiem. A na czym ta próba polega, tak konkretnie?
Tego jeszcze nie wiem.
Dobrze, bierz się do roboty i wróć, gdy...
Dobra, no to mnie reszta nie obchodzi. W sumie na razie. E, wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym poszukał tych skarbów. E, e, e. No, tego gościa, jak on się tam, Grega, tak? Chyba Greg. Polne bestie. Nie wiem w sumie, gdzie one są do końca. Bo nie pamiętam. Sobie zaraz jakąś mapkę odpalę. Albo w następnym odcinku. Nie no dobra, kij w tym lecimy, bo się nic nie działo w tym odcinku. Oj, tam jest ten. E, ognik. Tu mamy jakiś ten... Łowcę będzie tam jakiś... To mamy dzika. Goblinsa mamy. To może tu być. Czekajcie, ja sobie tu odpalę, bo nie pamiętam. No, on nam mówi, ale... No będzie mega ciężkie. E, to będzie... Czekajcie. Dobra, mamy to. Jest ich dokładnie pięć. Aha, w takich oto miejscach. Więc tam, gdzie idziemy, nie ma żadnego, więc nie ma co nawet. Tu jest jakiś miecz. Kiepski, szeroki miecz. Wow, tu jest dużo rzeczy. Zbyt dużo. Podoba mi się to. Dobra, lecimy. Co tu mamy?
No spoko w sumie. Dobra, lecimy. Mamy jakąś mapę? Mamy mapę, nawet nie wiem kiedy. E, dobra. Pierwszy jest koło takiej wieży z bandytami. Tu możemy sobie chyba owce kupić. Z takich ciekawszych rzeczy. No mnie interesuje na razie te skarby. Sobie poszukamy ich. Będzie dłuższy odcinek, no ale zrobimy coś istotnego. Hmm. No tu jest... Dobra, do góry. Hmm. Ona będzie tak jakby za... Dobra, to ona będzie chyba pod wieżą. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mhm. Tu możemy się nauczyć obra- e, tych skłów brać, jakichś tam pazurów i takich rzeczy. Tam są trolle da- na, dalej. I z nimi sobie rady nie damy. Mamy wilki. Sorry, że o, tak wiecie, mało mówię, ale jakoś tak dawno nie nagrywałem, to wiecie. Przerwa niestety tak działa. Nie, są, jest dwójka ich. O, tam trolle, trolla było widać. No i gites. Zawsze to jest skóra. A jak jest skóra... Chociaż jakbym trolla ubił, a idzie. Idzie łatwo ubić trolla. Spróbujemy swoich sił z trollem. Bo tam jest taki sposób, że się go dookoła obchodzi go i się go bije w pupkę. Tylko że mogę mieć taki mały problem z nim. Dobra, ja bym wam to przyspieszył w sumie. I bym go ubił. No, ja wam to przyspieszę, bo to nie ma sensu, żebyś wy, wy sobie patrzyli, jak ja go pupkę biję, tak? Bo tak to jest taki, że tak zaśmieszkuję. Dupny odcinek będzie. <laughs> Aj. Dobra. To widzimy się za chwilę. Albo nie za chwilę, znaczy no będziecie widzieć cały czas mnie, no ale wiecie.
Udało się. Słuchajcie, udało się. Mamy skórę trolla. I git. Wiecie co, chyba w dzisiejszym... Dobra, już nadpiszę to. W dzisiejszym odcinku e, nie poszukamy tych, tych e, skarbów Grega. Zrobimy to w następnym odcinku, bo to jest coś, co mnie jednak interesuje. A chwilowo zajmiemy się trollowaniem, że tak powiem. O nie, dobra, musimy skru... Wow, wow, wow. Nie wiedziałem, że będę miał problem z podejściem do niego. No myślę, że jak jest to przyspieszone, no to nie ma jakiegoś problemu. Oj, coś mi przyszło. Tylko problem jest, wiecie co, z tym, żeby do niego podejść. Taka jest prawda. A tu jest kamienna tablica. O nie, ej, no nie, nie, nie idzie do niego skrócić. Bo on się odwraca. Ja bym od niego do tyłu odszedł. O, dobra, dobra, dobra. Jest, jest, jest. Dobra, i wy to będziecie mieli już przyspieszone.
Wow. No i od razu level wpadł. Wow, wow, wow. Dobra, co i pozbieramy tutaj wszystko. Mamy tutaj kamienną tablicę. Siły chyba. Albo jakąś taką inną. Albo łuczników.
Nie potrafię tego przeczytać.
A myślałem już, że jedynkę bym mógł, a jednak nie. Dobra, coś tutaj dostajemy. Szczaw królewski. Wow, rapier. Sobie zobaczymy. Wow, rapier. No to wiecie, gdzie się udać, jeśli idziecie w zręczność. To jest chyba taka pozycja obowiązkowa. No tak to chyba nic ciekawego, chociaż chyba łuk, nie, łuk to mój był. No to tyle. Chociaż tam jest jeszcze jaskinia chyba, czy nie?
Nic tu nie ma.
Nie, nie ma. Czy to wszystko? Hmm. No nie wiem. No tak, to wszystko będzie. Ważne, że level wbiłem. No. No i dużo hajsu zarobiłem, bo chyba sto tysiaczek wyjdzie z tego. Więc, więc nieźle. Eee... Dobra, co, ja sobie zapiszę grę i się będę z wami żegnał, bo wyłączyłem sobie stoper, ale mniej więcej inaczej wyłączyłem. No mam go tutaj. A nie, wyłączyłem go jednak. No, to ja, ja go zatrzymałem przy pół godzinie. Jak zaczęliśmy szukać skarbów, no czyli będziemy mieli trzydzieści pięć minut, czterdzieści. Dobra, co ja mogę. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Czekajcie na odcinek. Hej!